Cześć, mówi Gedzu. Dziś zrobimy ciekawy napis y, w Gimpie. Otóż będzie to napis animacja. A więc tak, tworzymy nowy plik. Ważne jest, aby w opcjach zaawansowanych zaznaczyć wypełnienie przezroczyste. Zróbmy sobie szerokość sto czterdzieści, a wysokość sto pięćdziesiąt. Tak, następnie y, tworzymy byle jaki napis. Na przykład mm, ja napiszę jakiś krótki, bo żeby zrobić ładną animację, y, zajdzie dużo czasu, a nie chcę przedłużać, więc napiszemy jakiś prosty napis. Tak. Y, następnie go powiększę. Tak. Mm, teraz y, klikamy na y, y, warstwa, przezroczystość, dodaj kanał alfa, zaznaczenie. I teraz gumką wymazujemy nasz napis, ale mamy go nadal zaznaczony. I teraz możemy powoli go malować jak chcemy i zapisujemy to pod postacią y, GIF i mamy animację. Ja więc zrobię tak. Biorę pędzel. Y, gdy za każdym razem pomalujemy, naciskamy warstwa, duplikuj warstwę. Tak, tak robimy do końca. Ja specjalnie wybrałem y, krótki po prostu tekst, aby to wam długo, dużo czasu nie zajmowało, żeby na filmiku dużo czasu to nie zajmowało. Ale na końcu filmiku wam pokażę moją animację zrobioną y, z tekstem programowanie dwadzieścia cztery kropka com kropka p l. Dobrze, gdy skończyliśmy, y, klikamy filtry, animacja, optymalizuj dla formatu GIF i następnie czekamy, tutaj mamy pasek stanu, progress bara. Czekamy, aż on się cały zapełni i powinno nam wyskoczyć okienko, gdzie będziemy zapisywać. Najpierw mamy takie. Teraz klikamy zapisz jako. Ja na przykład zapiszę na E, grafika i na przykład zrobimy animacja C P P kropka gif. Ważne, żeby było rozszerzenie GIF. Zapisujemy, a następnie naciskamy zapisz w postaci animacji, eksportuj i tutaj możemy napisać byle co. I naciskamy zapisz.
Teraz możemy już zamknąć nasz program. Ja wchodzę tutaj w to miejsce, gdzie, jak mówiłem, zapisałem to. Animacja, uruchamiam ją. Jak widzimy, wszystko ładnie wygląda. Po prostu ten napis, animacja może być dobrym sposobem na przykład dodanie do naszego podpisu albo do awataru naszego niku, który będzie ładnie wypisywany w postaci animacji. Teraz wam pokażę mój napis poprzedni. Proszę. programowanie dwadzieścia cztery kropka com kropka p l. Ta animacja trochę dłużej zajmuje czasu, dlatego jej nie pokazałem. A więc myślę, że wam się uda zrobić. W razie pytań piszcie na forum. Specjalnie dla programowanie dwadzieścia cztery kropka com kropka p l filmik nagrał Giedzu. Pozdrawiam.